20-metrowe schody. Nie było wtedy ucha, że miałeś słuchawki w uszach i słyszałeś to, co słychać jest na scenie.
Mhm.
I zaczynasz śpiewać a cappella. Nie wiem, kto to wymyślił, a był bardzo głupi pomysł. I Marta z tymi wszystkimi emocjami, które związane są z festiwalem, w tej sukni za 100 tysięcy złotych, schodzi po tych schodach, przejęta, nie słyszy się, nie wie, gdzie jest. Ktoś rzępoli tam na pianie z boku. Ja pamiętam, że miałem koncert i wtedy nie było jeszcze iPadów, więc ja miałem zainstalowany telewizor w namiocie, żeby obejrzeć, jeżeli trafię akurat w przerwie pomiędzy piosenkami.
Mhm.
Mi było bardzo przykro. I fajnie, że to zostało w jakiś sposób odkłamane, ale tego czasu jej nikt nie zwróci. Marta jest bardzo silna, więc ona sobie z tym świetnie poradziła. Chciałbym powiedzieć, że jest jak koń, który ma takie klapki, no ale to bardzo złe porównanie.
Mhm.
Ale jest mega silną kobietą, która przez to przeszła. Przecież nie jeden człowiek by popełnił seppuku. Żeby nie wymieniać, żeby nie wymieniać, nie nazywać tego po imieniu.
Mhm.
Mógłby sobie z tym nie poradzić, a ona sobie z tym udźwignęła, odczekała, poczekała i jest. I w międzyczasie wychowała jeszcze dzieci.
Mhm.
A umówmy się, że nie wiem, jak to jest dzisiaj, bo dzisiaj pewnie można jednym wpisem na social mediach wiele rzeczy załatwić, wtedy nie.
Mhm.
Wtedy została zbesztana z błotem i no i żyje z tym do dzisiaj, ale za to każdy zna Ev'ry Night.
Znacie Ev'ry Night? Znacie? To do góry!